Masz klientów, którzy wyglądają tak? Zajmijmy się tym w bardzo prosty sposób. Przetestujcie też ich w taki sposób, który faktycznie pokaże im, dlaczego warto nad tym pracować. E, teraz nawet popularność zbija wyszukiwanie wdowi garb, jak pracować z wdowim garbem, jak się go pozbyć. Wiele, no częściej kobiet przychodzi z właśnie z problemem w obszarze tutaj karku, też po jakimś czasie, kiedy nie będzie to dobrze przepracowane, może spowodować dolegliwości bólowe właśnie w obszarze szyi, czy, czy obszaru barku, czy też z przodu. Ale tutaj docelowo chodzi nam o to, że ta szyja bardzo mocno jest wysunięta do przodu. No i e, tak naprawdę będzie to bardzo mocno wpływać na naszą całą postawę, no bo nasza głowa będzie się ustawiać do przodu, więc nasze ciało musi się skompensować, aby tutaj faktycznie e, tą pozycję móc przyjąć, tak? Więc jeśli mamy kogoś w pozycji, która będzie e, ustawiona do przodu, no to prawdopodobnie tutaj też dojdzie do właśnie zgarbienia naszej pozycji w obszarze odcinka piersiowego, do zniesienia lordozy w odcinku lędźwiowym, do e, ugięcia kolan w pozycji stojącej, tak? Więc tutaj bardzo dużo rzeczy będzie miało wpływ na siebie, tak? To nie znaczy, że ta szyja będzie jednocześnie tylko i wyłącznie przyczyną, ale te rzeczy będą na siebie bardzo mocno wpływać. A do ustawienia takiej szyi mogło dojść wskutek jakiegokolwiek innego urazu, blizny i tak dalej. Ale my zajmiemy się nad tym, jakie skutki to ze sobą niesie i jak to pokazać ludziom na treningu, co to faktycznie nam się tutaj dzieje. Poproście naszego, swojego pacjenta o to, no i też Wy możecie spróbować sobie w tym momencie, o to, aby stanął sobie w pozycji e, swobodnej, tak? I w tej pozycji chcemy ułożyć sobie tutaj nasze dłonie na żebra, tak mniej więcej na, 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 na takim ustawieniu, żeby, żebyśmy czuli, że nasze żebra podczas oddychania idą i do przodu, i do boku, więc tak powiedzmy po, po skosie. Ustawiając sobie żebra w ten sposób, ustawmy sobie na razie głowę w miarę neutralnie, tak? Ustawcie sobie naszego klienta tak, żeby faktycznie czuł, że ta głowa jest neutralnie i żebyście te, wy też widzieli, że to jest faktycznie ustawienie neutralne. I w tej pozycji poproście go, żeby sobie poddychał, zrobił bardzo głębokie oddechy. Zobaczcie, co się dzieje, tak? Czy żebra idą do przodu, czy, idą na, czy się rozpychają na boki, czy idą delikatnie do tyłu. Żebyście poczuli, jak one pracują. Wy, robiąc to na sobie, robiąc to pacjentowi, ale też, żeby wasz pacjent, wasz klient też mógł to poczuć na sobie, więc on też niech sobie później ułoży te dłonie w ten sposób, żeby faktycznie tutaj sprawdził, jak wygląda to pod kątem oddychania. Zobaczcie, zapamiętajcie ruch mniej więcej, ruch ten żeber. Zapamiętajcie, niech pacjent, klient zapamięta swobodę tego ruchu i teraz poproście go, żeby maksymalnie wysunął głowę do przodu i powtórzcie to samo, tak? Czyli znowu z wysuniętą głową poproście go, żeby znowu zrobił sobie głęboki oddech.
Zobaczcie, jak dużo się zmieniło, jak bardzo e, mały ten zakres ruchu jest, tak? Jeśli mamy osobę, która na co dzień chodzi w takim ustawieniu, to już w neutralnej pozycji prawdopodobnie ten ruch i tak nie będzie rewelacyjny, a jak wysuniecie głowę jeszcze bardziej, to ten ruch będzie jeszcze bardziej e, zaburzony. Więc już widzicie, jak bardzo e, ustawienie szyi, wysunięcie szyi powoduje, że bardzo mocno wpływamy na pracę naszej przepony i ustawienie, nadmierne wysunięcie naszej głowy będzie powodowało, że ta przepona będzie miała trudniejszą pracę w perspektywie całego dnia. No i znowu, też nie chcemy podczas pracy z tutaj obszarem szyi, nie chcemy przechodzić do pełnego wyprostu, a nawet i przeprostu, czyli nasza głowa idzie w mocną retrakcję, tyle ile się da, bo to też spowoduje, że będzie tutaj problem, więc możecie znowu ustawić sobie siebie, ustawić swojego klienta w nadmiernej retrakcji naszej głowy i teraz znowu zrobić ten oddech i prawdopodobnie będzie taki sam jak na wysuniętej szyi, więc naszym celem jest tutaj dbanie o naturalne, neutralne ustawienie naszej szyi, naszej głowy, a nie przechodzenie z tej pozycji do nadmiernego przeprostu. To nie jest efektywna praca nad wadami postawy, a jednocześnie e, nie będzie przynosić efektów właśnie chociażby właśnie w kontekście oddechu i pracy przepony. Więc tutaj bardzo ważne jest to, żeby faktycznie naszego klienta ustawić w neutralnej pozycji. I to już jest ćwiczenie, które można wykonać sobie samemu w domu, żeby właśnie za pomocą oddechu stymulować prawidłowe ułożenie naszej szyi. Jeśli na treningu pokażecie mu, jak wygląda neutralne ustawienie szyi, więc jeśli jest taki, to poproście go, żeby delikatnie cofnął głowę, wyprostował sobie barki, zrobił delikatną retrakcję głowy, czyli delikatne też pochylenie do przodu, został w neutralnej pozycji głowy i w, te, w ciągu dnia, żeby sobie taką pozycję przybierał i robił sobie takich, powiedzmy, dwie trzy minutki oddechów. I nie musi tego robić raz dziennie, może zrobić nawet pięć dziesięć razy dziennie, tyle ile ma czasu, niech poświęci na to. I automatycznie w taki prosty sposób będziemy już pracować nad tym, żeby za pomocą oddechu wspierać tutaj pracę nad postawą. Oczywiście to przyniesie nam bardzo fajny efekt, ale żeby to zostało na dłużej i żeby nie musiał tego robić dzień w dzień, musimy przeprowadzić konkretny trening pod kątem właśnie pracy nad taką wadą postawy, która jest coraz bardziej popularna i coraz więcej osób szuka z tym pomocy. Więc jeśli chcesz nauczyć się, jak jeszcze większą efektywnością wykorzystywać właśnie ćwiczenia oddechowe i jak też pracować pod kątem samej, samej pracy mięśniowej w obszarze szyi, ale nie tylko. Z, chę-, z chęcią e, zobacz sobie tutaj to, co przygotowaliśmy dla Ciebie. W opisie jest tam link do warsztatu stacjonarnego Wady postawy i dysbalans strukturalny, na którym właśnie będziemy omawiać e, najbardziej popularne wady postawy i jak właśnie z nimi pracować. Także mam nadzieję, że zerkniesz, bo tam naprawdę jest dużo e, fajnej, fajnej wiedzy do przekazania i też cały plan, opis, plan jakby całego szkolenia możecie zobaczyć właśnie klikając ten link. Więc zerknij sobie koniecznie, skorzystaj z e, promocyjnej ceny, jaką dla Ciebie mamy i mam nadzieję, że widzimy się właśnie na najbliższym szkoleniu z e, wad postawy. Także dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.